Zimowy ogród. Pewnego dnia do mojego ogrodu zawitała zima. Na początku nieśmiało zaczęła się skradać, sypać drobniutką kaszką na opadłe liście, znikając na nich, jakby się bała rozgościć na dobre. Wiatr i mróz, widząc tę jej nieśmiałość, postanowili jej pomóc. Wiatr rozdmuchiwał drobne śnieżynki po całym ogrodzie. A wtedy do akcji wkroczył mróz. Zmroził śnieżynki, aby szybko nie znikły i mogły rozpocząć swój szalony taniec. Bardzo szybko ogród pokrył się białym puchem. Śnieżna pierzynka przykryła wszystkie niedoskonałości mojego ogrodu. Wszystkie niedokończone sprawy zostały zasypane. Stały się nieważne. Płatki śniegu stawały się coraz większe i wirowały po ogrodzie jak płatki kwiatów wiśni i jabłoni. Wszystkie codzienne troski zostały ukryte głęboko pod śniegiem. Niech śpią. Pora na odpoczynek. Nadszedł czas, aby teraz pomyśleć o sobie. Zachwycam się połyskującymi ogromnymi płatkami śniegu. Moje myśli wracają do dzieciństwa, kiedy zima sprawiała tak wiele radości. Wspominam pewną zimową miłość, gdy okazało się, że nie tylko wiosna ma taki przywilej. Patrząc na ten śnieżynkowy balet za oknem, mogę myśleć tylko o miłych rzeczach. Z kubeczkiem gorącej, aromatycznej herbaty w dłoniach wyruszam w zimową podróż marzeń. Za oknem ciepłym światełkiem mrugają okoliczne domy. W świetle latarni obserwuję balet śnieżnych drobinek, które chcą opowiedzieć swoją historię i stwarzają bajkowy nastrój. Czuję się bezpiecznie, obserwując ten spektakl, siedząc w swoim ulubionym fotelu. Mogę teraz oderwać się od rzeczywistości i poszybować razem ze śnieżynkami lekko i wysoko. Niech trwa ten beztroski balet aż do nadejścia wiosny.